Cześć, dzisiaj mała przerwa od rakiet i kosmosu, dlatego że dzisiaj skupimy się na montowaniu i nagrywaniu filmików. I mam zupełnie prawo do tego, dlatego że jak przeczytacie baner kanału, to tam jest kosmos, rakiety, technologia i więcej, więc to jest to więcej. Powiem dzisiaj o tym, jak zaplanowałem, nagrałem i zmontowałem filmik o Lipie, czyli imprezie szkolnej w mojej szkole, czyli Liceum Prusa. Jeżeli jeszcze nie widzieliście oryginalnej wersji tego filmiku, to koniecznie go zobaczcie, link jest w opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu. To przekieruję was do mojego prywatnego kanału i tam jest ten filmik. Możecie go wtedy obejrzeć bez komentarza, tak jak jest. Więc wielu ludziom się spodobał, a jeszcze zanim go zrobiłem, już prosili, żebym nagrał, jak to zrobiłem. Było po prostu kilka takich osób, które chciały wiedzieć, w jaki sposób ja zrobiłem ten filmik yy, i wiecie, no montowanie, nagrywanie, planowanie tego wszystkiego. Dlatego ten filmik jest dokładnie o tym. A dla tych, co czekają na komputer Jowisza E tutaj na B-Space, to zapewniam, że już niedługo będzie, dlatego że wysłałem już do druku drugą wersję tego komputera. Muszę go tylko zlutować i od razu będzie odcinek. Już wiecie, że na pewno będzie, nawet jeżeli coś pójdzie nie tak. Zapraszam. Dobrze, więc tak wygląda mój cały edit i jak widzicie jest sporo efektów dźwiękowych, jak również efektów wizualnych, chociaż to są po prostu nagrania z różnych kamer. Zaraz wytłumaczę wszystkie najważniejsze momenty i dlaczego jest tyle efektów dźwiękowych. Więc zaczynamy tutaj od samego początku. Zaczyna się muzyka, wybrałem ją w taki sposób, o i tutaj bardzo ważna rzecz, jak wybiera się muzykę, to zróbcie tak, żeby najpierw jakby posłuchać po prostu różnych piosenek, które, które myślicie, że możecie tam wstawić i nie dopasujcie muzyki do nagrania, tylko nagranie do muzyki. Dlatego musicie mieć muzykę zaplanowaną już w głowie przed nagrywaniem, żeby wszystko nagrać tak, żeby pasowało do muzyki, którą chcecie potem wstawić, dlatego że wszystko będzie bardzo ładnie grało. Ja na taką muzykę wpadam, jak jadę metrem do domu i po prostu słucham sobie czegoś na Spotify'u i nagle wpadnie mi coś w ucho i myślę, kurczę, mogę to wykorzystać w filmiku. I w ten sposób wszystkie te piosenki, które są w tym filmiku, znalazłem. No może oprócz tej ostatniej, gdzie jest ten, ta scena z tańcem, dlatego że to usłyszeliśmy z Maxem, który mi pomagał nagrywać podczas imprezy i wtedy wpadło nam to w ucho, pomyśleliśmy, że tak ładnie można skończyć film tą muzyką. Dobrze, więc pierwsze co możecie zobaczyć to jak ja tutaj wprowadzam nas oczywiście, yy, wprowadzam widzów do lipy, ale potem e, jest jakby taki bieg szybki przez szkołę. No to, <laughs> to tutaj bardzo szybko biegłem dosłownie z tą kamerą, a i tak musiałem to pięć razy przyspieszyć, żeby wyszło. Ale mam nadzieję, że efekt był spoko. E, I ten bieg był nagrany kamerą GoPro, a to co ja mówię było nagrane telefonem, który nagrywa w cztery K, ja go używam zwykle do nagrywania. I to przejście z tego, jak ja wprowadzam was do lipy, a tym jak biegnę przez korytarz, przejście między dwoma różnymi kamerami jest płynne, dlatego że poprosiłem Amelię, która nagrywała, żeby machnęła tym telefonem w prawo najszybciej jak się da, a potem ja machnąłem GoPro najszybciej jak się da znowu w prawo i w ten sposób prze- płynne przejście. I to jest taki protip, jak ktoś chce też nagrywać filmiki. Jeżeli chcecie zrobić płynne przejście, machnijcie jak najszybciej, w którą stronę wam się podoba i potem w tą samą stronę, w innym miejscu, inną kamerą albo coś i po prostu złączcie te nagrania i to będzie płynnie szło. E, tutaj było bardzo jasno, dlatego nie ma zbyt dużego rozmycia podczas ruchu, dlatego ja go dodałem sztucznie, żeby jeszcze lepiej ten efekt ukryć. I myślę, że bardzo dobrze to zrobiłem, bo ładnie kamera mi się <laughs> teleportuje pod, wiecie, statuą Prusa pod same drzwi. Ale troszkę co innego zrobiłem pod koniec tego biegu, gdzie wychodzimy na zewnątrz, dlatego że tutaj, jak zauważycie, to podnoszę to GoPro do góry i jest prześwietlone niebo, a potem z góry opada już ta kamera, do której mówię, i to znowu jest ten telefon, czyli nie GoPro. I to zrobiłem celowo, prześwietliłem niebo, żeby móc prześwietlony zupełnie biały ekran ściąć razem, więc było prześwietlone na GoPro i prześwietlone na telefonie. I wystarczyło to po prostu te klipy skleić ze sobą i gotowe. Możecie tutaj zobaczyć, że ja dodałem przejście, dlatego że ja to jeszcze troszkę podjaśniłem, żeby wszystkie takie nieperfekcyjne elementy, nie do końca prześwietlone, były faktycznie prześwietlone. Więc to wygląda klatka po klatce w ten sposób. O, i tutaj się już zupełnie prześwietla i w tym momencie jest cięcie i już wychodzi druga kamera. No, to co zdradzę, że to jest inna kamera, to że to jest jakby, ma bardziej wąski kąt widzenia, GoPro jest bardzo szerokokątny. I dalej po prostu, żeby to ładnie grało, zgrałem z bitami muzyki e, wszystkie nagrania. Po prostu tutaj strategia jest taka, że e, to, co się podoba, to się nagrywa, ale najważniejsze, żeby nagrać wszystko e, z największej ilości kątów, jak to jest możliwe. Potem to się wybierze i nie martwcie się, dlatego że podczas montowania i tak, jeżeli wykorzysta się więcej niż dziesięć procent tego, co się nagrało, to znaczy, że nagrało się za mało. Więc tutaj po prostu jak przyszedłem tam e, o ósmej, to jeszcze się rozkładała cała impreza, więc ustawiłem GoPro na dachu i ustawiłem timelapse. Więc tutaj jest bardzo ładny timelapse, jak wszystkie stoiska się układają. Potem pomyślałem, że fajnie by było, jak pomagałem nosić ławki, żeby ustawić GoPro na ławce i z perspektywy ławki zrobić. I tutaj po prostu jakieś randomowe nagranie z imprezy. E, to jest Adam. Zrobiłem jakby, jak był refren tej piosenki, to zrobiłem po prostu samą muzykę.
E, i dałem jakieś fajne klipy, a potem tutaj Adrian mówi. E, I to akurat starałem się zgrać ze zwrotką piosenki, gdzie, e, wiecie, mogłem to po prostu przyciszyć i ona sobie leciała w tle. I całe szczęście, że i tutaj na początku jak Adrian mówi, i jak na końcu Adrian mówi, ani razu nie była muzyka w tle podczas lipy. Dlatego, że mogłem dodać własną i to naprawdę, naprawdę pomogło. Więc tutaj możecie zobaczyć, że jest tutaj z jednej perspektywy, tak od boku, i z drugiej perspektywy. I to jest to, o czym mówiłem, czyli że trzeba nagrywać najwięcej z jak największej ilości kątów, jak to możliwe. Więc tutaj możecie akurat zobaczyć Adama, który trzyma kamerę i nagrywa, więc te nagrania, które widzicie od boku, to nagrywał Adam stamtąd, gdzie wam pokazałem. I ja to montowałem e, w H D, ale potem zrobiłem szybko upscale do cztery K, bo strasznie się zacina, jak jest ustawione cztery K, a chciałem to jednak wyrenderować cztery K Ultra H D. No potem jest refren piosenki, więc tutaj znowu różne fajne klipy. Tutaj pomyślałem, że fajnie będzie ustawić GoPro za bramką i żeby ktoś strzelił, i na początku nie strzelił. No i tak, i potem jak impreza szła, to tak wymyślaliśmy z Maxem, w które miejsca pójść yy, i co nagrać, <clears throat> żeby jak najlepiej skleić cały filmik. E, tutaj pomyślałem, że fajnie by było przejść z takiego widoku jakby z lotu ptaka na imprezę e, do mnie mówiącego, więc zrobiliśmy to w oknie w sali od polskiego. I dalej po prostu jakieś fajne nagrania. E, tutaj dałem taką spokojną muzykę, żeby po prostu e, wrzucić nagrania, jak tu się impreza rozkładała, jak idzie różnym stoiskom, pokazać też wszystkie stoiska. E, więc to jest taka chillowa część. I tutaj jedna technika, którą mogę wam pokazać, to jest B-roll, czyli zawsze jak, po tym jak się nagra jakiś wywiad, nagrać ogólnie to miejsce, w którym był ten wywiad, dlatego że potem jest cięcie do innego wywiadu. I gdyby było cięcie takie no twardo, że jest jeden wywiad i od razu drugi, to by wyglądało mało profesjonalnie i pewnie większość z was właśnie tak by zrobiła. Ja nagrywam B-roll, więc jak kończy się jeden wywiad, to robię przerwę między tym, co się skończyło, a tym, co zaraz się zacznie. I na tą przerwę nakładam B-roll, który zaczyna się zanim skończy się pierwszy wywiad i po tym, jak zacznie się drugi. Dzięki temu jest bardzo płynne przejście i to wygląda dużo bardziej profesjonalnie, więc następnym razem, jak będziecie oglądać jakiś film, to zwróćcie uwagę na to, że jest tam dużo tego B-rolla, szczególnie w e, takich filmach dokumentalnych, bo jednak jak mówimy o, wiecie, fabularnych filmach, no to troszkę inna historia, ale to jest bardziej dokument. Więc jak widzicie tutaj, tutaj byłem przy stoisku europejskim, a potem przy stoisku z rękodziełem. Więc żeby zrobić płynne cięcie, zanim skończyli mówić o stoisku europejskim, nałożyłem na to B-roll e, stoiska z rękodziełem i potem już zaczynam mówić o rękodziele i wtedy dopiero jest faktycznie ten klip, gdzie o tym mówimy.
E, możecie też w wielu klipach zobaczyć, że trzymamy tutaj e, telefon. E, on nagrywa dźwięk, e, żeby nagrać i dobrze mój głos, i dobrze tych, do których mówiliśmy, więc tutaj ten telefon trzymał Max. Też jak będziecie nagrywać lub montować coś takiego, to pamiętajcie, B-roll można stawić wszędzie i on po prostu będzie dobrze grał i bardzo urozmaici obraz, dlatego że jak jest cały czas z tej samej perspektywy, to to się po chwili robi nudne. Starajcie się też wyrzucić jak najwięcej niepotrzebnych rzeczy, które mówią, dlatego że ja tutaj na przykład to krótkie nagranie, które tu jest, widzicie, tutaj jest cięcie, które zresztą ukryłem b-rollem, bo jak macie cięcie w tym samym nagraniu, ukryjcie je b-rollem. To po prostu zawsze działa. W każdym razie zrobiłem to cięcie, dlatego że tu było długo gadania po prostu i, i on czekał, aż wylosuje numerek i tak dalej, więc chciałem to pominąć. Następna część z tą koszykówką. E, pomyślałem, że to fajnie będzie wyglądać e, i obejrzałem filmik Dude Perfect, jak trafili do kosza z tam dwustu iluś metrów i po prostu e, tak mi się spodobała muzyka w tym filmiku, że postanowiłem ją <clears throat> ukraść <clears throat> i wstawić ją do własnego. E, oczywiście to nie jest muzyka od Dude Perfect, zresztą e, tak, dostałem tutaj copyright strike i dostałem na YouTubie, ale to nie szkodzi, dlatego że i tak nie chcę zarabiać na tym filmiku, a wciąż można go wyświetlać. Więc tutaj e, możecie zobaczyć, że te klipy są kompletnie różne, dlatego że były nagrywane w przeciągu pół godziny e, i zdecydowanie nie jednocześnie. E, tutaj fajne slow-mo zrobiłem, tutaj trafili i tak dalej. Skróciłem też tą piosenkę drastycznie. E, potem ja próbowałem zrobić związane też z tym basketball trick shot i nie trafiłem dwa razy. E, no i potem Belgijka. Tutaj nie ma za dużo do gadania, dlatego że no, no nie ma tu za dużo do gadania. Po prostu wziąłem wszystkie nagrania Belgijki, e, podłożyłem, wiecie, tą muzykę do Belgijki podłożyłem jako muzykę, e, zgrałem ten utwór z tym, co leciało faktycznie na nagraniu i usunąłem oryginalny dźwięk nagrania, bo był okropny i było słychać po prostu ludzi, a tutaj mieli się skupić na tym, jak tańczą, a nie jak gadają, więc po prostu wymieniłem audio na czystą Belgijkę. E, I tutaj też jest z dwóch perspektyw i to jest też taktyka, zawsze jak coś takiego nagrywacie, nagrywajcie zawsze z minimum dwóch perspektyw, dlatego że potem można w każdym momencie, jak nie podoba wam się po prostu nagranie z jednej perspektywy, cyk, cięcie do drugiej i jest ładnie. Zawsze dwie albo więcej. Dlatego ja tam przyniosłem cztery kamery. I jeszcze tutaj wtrąciłem do tej Belgijki, jak nie było ładnego nagrania ani z jednej, ani drugiej, Więcej wywiadów, jak ludziom się podoba. A pamiętajcie, filmik ma być jak najciekawszy, jak to jest możliwe, a żeby coś było ciekawe, coś musi się ciągle zmieniać. E, to jest też zasada dziesięciu sekund, że e, co najwyżej co dziesięć sekund coś musi się zmienić na ekranie. Ok, i tu jest druga porcja wywiadów, jak ludziom się podoba. I tu się w sumie dalej leci ta Belgijka, tutaj tylko czasami robiłem cięcia do e, drugiej kamery, gdzie ludzie zwrócili uwagę, że dach jest brzydki. No nie ja ten dach tam postawiłem, a <laughs> no, no chcieliśmy zrobić tak od góry trochę, więc no niestety musicie chwilę na ten dach popatrzeć. Okej, i teraz pamiętajcie, e, to też wam będzie się zdarzać, że jak będziecie montować, to po prostu kończy się muzyka i potem jest nagle cięcie do następnego klipu. Nie róbcie tak, e, dlatego że to jest takie sztywne bardzo cięcie i ono wcale nie, nie wygląda ładnie i nie wygląda profesjonalnie przede wszystkim. Bardziej profesjonalne jest cyk, b-roll oczywiście, skończyć muzykę, zrobić małą przerwę między następnym gadaniem, na to nałożyć b-roll, ale to nie wszystko, dlatego że dźwięk to jest więcej niż połowa filmiku. Dlatego jest tyle efektów dźwiękowych, które możecie zobaczyć. Y, Tutaj pododawałem mnóstwo efektów, szczególnie e, tam, gdzie była ta koszykówka, bo wszystkie jakby odbicia piłki, trafienia do kosza, jak się odbija ona, to wszystko są sztuczne efekty, które nie były faktycznie w tym nagraniu. Ja je usunąłem, oryginalny dźwięk, bo tam jest dużo szumu, jest inna muzyka i tak dalej. Chciałem, żebyście się skupili na tej muzyce, którą ja tam dałem. I po prostu te niezbędne efekty, czyli odbijanie piłki, dodałem. Starałem się też przerobić tak, żeby brzmiało jak slow-mo. Więc pamiętajcie, efekty dźwiękowe są super ważne i nie do pominięcia. Tak samo tutaj e, dodałem kawałek oryginalnego audio, gdzie skończyła się faktycznie muzyka i ludzie zaczęli bić brawo. I to brawo idzie przez cały b-roll i kończy się zaraz y, po tym, jak ja zaczynam gadać. Żeby płynne przejście było. Pamiętajcie, to co jeszcze się dzieje w poprzedniej scenie ma się wciąż dziać, jak następna scena się zaczyna. Dźwięk, mówię o dźwięku. Żeby się nakładał, bo wtedy jest super, tylko żebyście nie nakładali gadania. E, tak samo tutaj e, było inna muzyka, bardzo głośna, dźwięk był okropny, nawet z tego mikrofonu, który ja trzymam, znaczy telefonu, który działa jak mikrofon. Więc po prostu e, posłuchałem to, co mówię i starałem się w tym samym akcencie, tym samym tempie i tonie e, powiedzieć to samo tutaj w studiu, w mikrofonie, dlatego że e, no efekt jest taki, więc jest dużo lepiej niż oryginalny. E, no i potem już jest końcówka i tu wymyśliłem też, jak ładnie przejść do tego utworu S and M od Rihanny. Znowu nakłada się, pamiętajcie, nakładanie się obrazu i dźwięku, żeby cięcie w dźwięku było w innym miejscu niż cięcie w obrazie, dużo bardziej profesjonalnie to wygląda. Więc tutaj skończyłem mówić, wychodzę ze sceny i wtedy zaczyna się S and M. I wtedy na najbliższym bicie jest cięcie do e, tego.
Jak niosę ławkę. Znowu, tylko tym razem wnoszę do środka. I tutaj cięcia były na każdym bicie piosenki. Tutaj się zaczynała oczywiście i potem była zwrotka, więc przyciszyłem to i na szczęście tutaj, jak już powiedziałem, e, Adrian mówił, jak nie leciała żadna inna muzyka i to bardzo, bardzo pomogło. E, mogliście się nie zorientować, bo te cięcia są bardzo płynne, ale tutaj są cztery cięcia w tym nagraniu, w tym co Adrian mówi, bo to było dużo dłuższe, tylko mi to po prostu nie pasowało, więc uznałem, no wytnę, zachowam sens, co mówi, ale to będzie mniej nudne i mam nadzieję, że się nie zorientowaliście, że tu były te cięcia, dlatego że taki był plan. E, tutaj wystarczyło po prostu zsynchronizować nagranie z pierwszej kamery i z drugiej, żeby oczywiście, pamiętajcie, zawsze więcej niż dwie perspektywy. E, I potem tak właściwie to w sumie randomowo to wycinałem w trakcie nagrania, a zawsze, i to możecie zobaczyć jako zasadę, jak jest cięcie w tym faktycznym, w akcji, co się dzieje, niech się zmieni kamera. Nikt nie zauważy, że jest cięcie, dlatego że cyk, zauważcie tutaj, gdzie Amelia stoi, a potem jest cięcie i tu wyciąłem naprawdę chyba z piętnaście sekund i tutaj Amelia już odchodzi. I widzicie, gdyby było na tej samej kamerze, to od razu byłoby widać, że zrobiłem cięcie, nawet jeżeli ładnie tutaj dźwięk przeszedł płynnie. Więc zmieniam kamerę i nikt się nie zorientuje. I jak widzicie, za każdym razem robię to samo. Tutaj jest to samo. Adrian coś mówi. I jest cięcie i mówi zupełnie co innego. Możecie zobaczyć po jego ustach, że to jest w zupełnie innym momencie. Tak samo jak Julian, patrzcie tutaj po prawej na Juliana, na niego i teraz na niego. Kompletnie co innego, ale zmieniłem kamerę, więc ludzie skupiają się, nasz mózg automatycznie skupia się na tym, że zmieniła się kamera, a nie, że zmieniła się scena, jeżeli leci faktycznie płynnie to, co on mówi, no bo nie można wyciąć ważnych rzeczy. Zostawiłem brawo i to brawo powoli wyciszałem, żeby płynnie przejść do następnej, następnego wątku, czyli tej piosenki. Piosenka się zgłośniała, a brawo się ściszało i wyszedł taki ładny efekt, wszystko płynnie. I to była chyba najtrudniejsza, najdłużej mi zajęła część do zmontowania, jako, wiecie, proporcjonalnie najdłużej, bo trzy godziny siedziałem nad tą piosenką, gdzie ludzie tańczą. Mogliście zobaczyć, że co jeden beat zmienia się kamera i to było intencjonalne. I akurat ta piosenka tam powtórzyła się chyba dwa razy, albo była jakaś dłuższa wersja. I w dodatku nagrywaliśmy z trzech kamer wtedy, więc miałem trzy nagrania I tam były cztery powtórzenia refrenu, więc trzy razy cztery miałem dwanaście nagrań refrenu, a tylko to potrzebowałem. Więc nałożyłem te dwanaście nagrań na siebie, zsynchronizowałem bity, potem po prostu usunąłem całe audio z wszystkich nagrań oprócz jednego, żeby móc synchronizować bity z muzyką, którą tam podłożyłem. Oczywiście to nie jest oryginalna muzyka z nagrania, bo jakość jest po prostu dużo gorsza, słychać ludzi, słychać szum i tak dalej. Więc po prostu pobrałem tą piosenkę, zsynchronizowałem to, co leciało na lipie z tym, co leci w moim edicie i potem usunąłem to ostatnie audio z oryginalnego nagrania i e, zatrzymy- potem klatka po klatce szedłem i robiłem cięcie na każdym bicie piosenki. E, I potem po prostu pousuwałem to już kompletnie randomowo różne wycinki, nałożyłem to wszystko na siebie i te miejsca, które zostały na dole po cięciu, zostały wypełnione przez te na górze i kolejne zostały wypełnione i tak wszystkie nałożone na siebie. No już wiecie, że wyglądają tak. I mam nadzieję, że wam się to podobało. Starałem się też na ostatnim bicie refrenu e, zrobić cięcie do tego, jak ja mówię. I możecie zobaczyć e, tutaj nawet w edicie, że tutaj mój głos jest wyciszony e, i jest nałożony jakiś inny, bo to znowu e, wszystko to, co ja mówiłem, mogłem zagrać od nowa w studiu przy dobrym mikrofonie, i wiecie, dobrych warunkach, zero szumu i tak dalej. Więc dokładnie to zrobiłem i starałem się idealnie e, odwzorować to, co powiedziałem tam na miejscu. Więc efekt był bardzo dobry. E, tu akurat jedyne audio, które brzmiało dobrze, to było pod szkołą, na sam koniec filmiku, więc to zostawiłem oryginalne. I tak jak skończyła się piosenka, tak skończył się filmik. E, napisy też zgrałem do bitu, więc to jest wszystko. A teraz muszę e, stąd lecieć szybko, <laughs> dlatego jeżeli jeszcze nie subskrybujesz B-Space, to zasubskrybuj. Jeżeli podoba Ci się ten odcinek, to zostaw lajka. A jeżeli chcesz zobaczyć, jak przetestowałem silnik rakietowy, to kliknij tutaj. Do zobaczenia.